Witajcie wszyscy. Przychodzę dzisiaj do Was oczywiście z book haulem, kolejnym book haulem i powiem Wam szczerze, <laughs> wiem, że miałam już tego nie mówić, że muszę naprawdę przestać kupować te książki, ale tym razem doszło do sytuacji, w której właściwie prawie całą moją pensję wydałam w tym miesiącu na książki, albo jak zobaczycie w prawdopodobnie Bookshelf Tour na kolejne półki na te książki. E, także naprawdę trochę przesadziłam, mimo że jak patrzę na te tomy, to jestem absolutnie przeszczęśliwa, kiedy, kiedy widzę, że je mam, bo naprawdę przyniosłam do domu ogromne perełki ostatnio. Tak jak widzieliście po, po poprzednich book haulach i jak e, jestem pewna zobaczycie w dniu dzisiejszym. Ale mimo wszystko, słuchajcie, naprawdę muszę się ogarnąć, bo od października idę na studia. Wprawdzie studia tutaj pomoże mi opłacić ojciec, ale mimo wszystko e, pracy będzie wtedy mniej. Także pieniędzy, logicznie rzecz ujmując, również będzie trochę mniej. Także e, ha, no muszę się ogarnąć po prostu, żeby mieć za co tak naprawdę żyć, no bo nie chcę przez kolejne dziesięć miesięcy siedzieć i opierać swojego życia tylko o to, że będę jadła minimum, e, dlatego że <laughs> będę wydawała na książki. Także no troszeczkę muszę się ogarnąć. Tym bardziej, że y, trochę też trzeba pomóc w domu, a naprawdę, naprawdę przesadziłam. No ale trudno. Bez większego już narzekania przejdźmy do book haulu. Najpierw pokażę Wam, w ogóle dzisiaj tak, mam większość książek zamówionych na Allegro i z tych jestem właśnie najbardziej zadowolona. Na Allegro kupiłam siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście książek na Allegro kupiłam. Jedną kupiłam w Biedronce za dziesięć złotych, pozostałe przyniosłam po złotówce albo za darmo. Zaraz Wam pokażę, bo jest to dosyć duży stosik. Przede wszystkim, słuchajcie, skandale, mity i anegdoty historyczne Jerzego Bessali z wydawnictwa Bellona, czyli autor, którego naprawdę bardzo lubię i wydawnictwo, które jest dla mnie dosyć ważne i naprawdę to wydawnictwo lubię za właśnie książki, jakie wydaje. I to jest jedyna rzecz, którą przyniosłam z Biedronki. Teraz książki, które przyniosłam z biblioteki. W większości takie, których nigdy nie czytałam. Pierwsze to będzie Emily Brontë, Wichrowe Wzgórze. No okładka taka sobie, ale powiem Wam szczerze, że i tak nie wiem, czy ta książka u mnie zostanie, bo ja kiedyś zaczynałam czytać Emily Brontë, właśnie Wichrowe Wzgórza i niespecjalnie mogłam przez to przebrnąć, więc spróbuję jeszcze raz, jeżeli mi się nie uda, po prostu książka wróci prawdopodobnie do biblioteki. Mimo wszystko jest to romans, mimo że klasyczny, to mimo wszystko romans, więc nie wiem, jak to będzie z tą książką. Aleksy Tołstoj, Droga przez mękę, w trzech takich malutkich tomach. Wzięłam tę książkę ze względu oczywiście na autora. Jak przyszłam do domu, okazało się, że mama kiedyś już um, o tej książce słyszała ze względu na jakiś film czy miniserial, który leciał w telewizji w czasach młodości. E, Dżuma Alberta Camus. To jest Biblioteka Analiz Literackich, także Mm. Nie jest to dżuma, tylko analiza dżumy. Bardzo chętnie wgłębię się, co oni tam jeszcze nowego wymyślili, o czym ja nie wiem. Frances Hodgson Burnett, Tajemniczy Ogród, także yy, mała perełeczka. Ja w dzieciństwie miałam Tajemniczy Ogród, ale z tego co pamiętam, to albo ja... Yy, nie no, ja niemożliwe, bo ja tą książkę czytałam, więc yy, raczej moja młodsza siostra, osiem lat młodsza, po prostu ją pomazała i zepsuła. I ona potem trafiła do śmieci, także Tajemniczy Ogród. Yy, no i Karol Schulz, Kamień i cierpienie. No oczywiście wstyd, ale już zapomniałam, to chyba o Michale Aniele. Mm. Ojejku, pięknie, pięknie, pięknie. Tak, o Michale Aniele. Także kolejna książka o, o tej postaci, którą już mam u siebie w biblioteczce. Kolejne książki przyniesione z biblioteki. Łącznie w ogóle, słuchajcie, zapłaciłam za nie tylko sześć złotych za to wszystko, co Wam teraz pokazałam i co pokażę Wam jeszcze w drugim stosiku. E, większość była za darmo. Kolejna rzecz, której absolutnie nie rozumiem, ale była za darmo. Wojciech Żukrowski, Z kraju milczenia. Juliusz Słowacki, Fantasy. E, coś, o czym kompletnie nie słyszałam. Nigdy, nigdy, nigdy. Także jestem ciekawa, czy Słowacki wróci wreszcie do moich łask, bo jak na razie mu się nie udało. Julian Ursyn Niemcewicz, Powrót posła. Także kolejna absolutna klasyka. Tak sobie pomyślałam, że skoro już się mieszka na tym Ursynowie, to może człowiek zacząłby troszeczkę czytać Niemcewicza, dowiedziałby się czegoś o nim, bo Ursynów został tak nazwany na jego cześć, także może miałoby to sens. Stefan Żeromski, Ludzie bezdomni. W zupełnie innym wydaniu, takiego wydania nie mam. Może wreszcie uda mi się pozbyć tych wydań szkolnych, lekturowych, których naprawdę bardzo nie lubię. Książka oczywiście absolutnie prosta, w środku nic specjalnego, typowa, typowa klasyczna czcionka. No i tutaj mała pomyłeczka, bo wzięłam Krystyny Nepomuckiej książki Rozwód niedoskonały i Samotność niedoskonała. Jakoś nie zdałam sobie sprawy z tego, że to jest seria trzytomowa. Jak będę miała tylko czas, to zajrzę i sprawdzę, czy da się to czytać bez pierwszej części, bo właśnie wzięłam drugą i trzecią. Nie mogłam znaleźć innej, żadnej innej książki tej autorki w trakcie właśnie przeszukiwania, więc widocznie ktoś przyniósł bez pierwszego tomu, albo ktoś wziął tylko pierwszy tom, także nie wiem, zobaczymy, może po prostu wróci do biblioteki, jeżeli nie uda mi się nic znaleźć. Stanisława Fleszarowa-Muskat, Wizyta. Mam tej autorki już jedną książkę, która mnie dosyć mocno zaciekawiła, także zobaczymy, jak to będzie z tą. Maria Rodziewiczówna Dewajtis. I tutaj możecie się ze mnie śmiać. Wzięłam tę książkę ze względu oczywiście na autorkę, ale również ze względu na tytuł. Będę studiowała na ulicy Dewajtis, na U K S W, więc po prostu jakoś tak mi się miło skojarzyło i stwierdziłam, że wezmę, zobaczymy, o co tutaj chodzi.
Karol Wojtyła, Osoba a miłość. Także tutaj jakieś, um, jakieś rozprawy może filozoficzne, tego typu rzeczy. No i taka mała niespodzianka, która mnie spotkała w trakcie um, tutaj oglądania książki. W środku znalazłam fotografię Jana Pawła drugiego. Jakieś takie z archiwum prywatnego. Także bardzo miła niespodzianka. Mama się szczególnie ucieszyła. Dalej, słuchajcie, Maria Rodziewiczówna Macierz. Książka oczywiście wzięta ze względu na autorkę, także będę czytać. Henryk Sienkiewicz, Szkice węglem. Akurat tej noweli nigdy nie przeczytałam, także zobaczymy, jak mi się spodoba. No i Grażyna Mickiewicza. Ja, słuchajcie, Grażyny nie przeczytałam nigdy, trochę wstyd powiedzieć. W szkole, jak ją czytaliśmy, po prostu w jakiś sposób odrzucił mnie tytuł. Nie wiem dlaczego, już nie pamiętam, ale pamiętam właśnie, że odrzucił mnie tytuł, także tej książki nie przeczytałam. I Stefan Żeromski, <laughs> Syzyfowe prace. Nie wiem, czy pozbędę się wydania, które już mam. Mam takie wydanie właśnie szkolne, trochę szkolne, a trochę nieszkolne, bo w tych złotych, ładnych okładkach, także nie wiem. Ale znacie mnie, wiecie, że ja, oj, że ja po prostu lubię mieć książki w wielu wydaniach, także w niczym mi to nie przeszkadza. Maria Konopnicka, opowiadania. Także ym, kolejny jakaś, jakiś mały zbiorek noweli Konopnickiej, którą ja zresztą bardzo lubię. Dziady Mickiewicza. Powiem Wam szczerze, że po prostu moja obsesja się powiększa i przestaje mieć jakiekolwiek z... uzasadnienie tak naprawdę, bo ja mam już dziady w domu. Leżą tam na półeczce z poezją w utworach dramatycznych. Tutaj są dziady osobno. Także nie wiem, może położę je po prostu na półkę z polszczyzną i będą sobie leżały oddzielnie. No i ostatnia książka z biblioteki, jedna z tych właśnie, za które zapłaciłam, Jerzego Pilcha, Pod mocnym aniołem. Książka, o której było ostatnio głośno ze względu na film i ze względu na Nikę. Także coś naprawdę bardzo, bardzo fajnego. No i minęło dziewięć minut, a mi zostały jeszcze książki, które zamówiłam na Allegro. I słuchajcie, będzie to druga i trzecia część Trzech Muszkieterów, bo Trzech Muszkieterów, jak wiecie, mam w takim białym wydaniu tam u siebie na półeczce i oni sobie właśnie <laughs> leżeli i czekali na kolejne. I coś naprawdę fajnego, bo udało mi się zamówić na Allegro. W dwadzieścia lat później zapłaciłam pięć złotych, oczywiście dwadzieścia prawie za wysyłkę, bo wolałam dostać to kurierem, także łącznie zapłaciłam dwadzieścia złotych za drugą część Trzech Muszkieterów, ale udało mi się złapać w tym wydaniu, w którym chciałam, także jestem zadowolona. No i oczywiście wicehrabia de Bragelonne, również Dima. Właśnie jest to trzecia część Trzech Muszkieterów. Z tego jestem szczególnie zadowolona, bo było mi bardzo trudno znaleźć to wydanie. Akurat się udało, w ogóle miałam jakiś taki dobry właśnie tydzień na Allegro, że zamówiłam to i zamówiłam jeszcze jedną rzecz, którą Wam zaraz pokażę.
Także <laughs> trzy części, trzeciej części, bo to w trzech częściach było napisane. No i słuchajcie, ostatni po prostu, co jest dla mnie absolutną bombą. Zapłaciłam y, trzydzieści złotych za wysyłkę chyba, czy, czy dwadzieścia. No i sto pięćdziesiąt za, y, słuchajcie, siedem tomów Harry'ego Pottera po angielsku, całość. Także no po prostu byłam w totalnej ekstazie, jeżeli mogę się tak wyrazić, w momencie, kiedy zobaczyłam, że są do kupienia. Nie wiem, czy widzieliście okładki angielskiej wersji. Są to w każdym razie wydania te oryginalne z wydawnictwa, jak ono się nazywa? Bloomsbury. Tutaj Więzień Azkabanu. Okładki, które mi się dużo bardziej podobają niż te polskie. Czara Ognia. Zakon Feniksa. Książę Półkrwi, który podoba mi się chyba najbardziej. No i e, Insygnia Śmierci. I słuchajcie, jestem naprawdę po prostu przeszczęśliwa. Są to książki, których ja szukałam naprawdę bardzo, bardzo długo. E, bardzo długo nie mogłam znaleźć w odpowiedniej cenie. sto pięćdziesiąt złotych za siedem części Harry'ego Pottera po angielsku. To jest właściwie nic. To jest, to jest błahostka, to właściwie nie jest żadna cena, bo na polskim Allegro jedna część chodzi czasami po sto do stu pięćdziesięciu złotych, także to naprawdę była absolutna, wspaniała i cudowna okazja. Także ogólnie rzecz biorąc naprawdę <laughs> bardzo się cieszę. Ale to są, słuchajcie, ostatnie moje zakupy tego typu. Yy, oddałam nawet mamie swoją yy, kartę, tą zdrapkową, yy, do robienia przelewów. Po prostu no, muszę się naprawdę ogarnąć. Trochę trzeba się już yy, spiąć, zdać sobie sprawę z tego, że prowadzi się dorosłe życie, zarabia się na siebie yy, i troszeczkę mniej przestać liczyć na to, że mieszka się z mamą i jeżeli wydam wszystkie pieniądze na książki, to mama mi pomoże. Nie, trzeba się troszeczkę ogarnąć. Także to są ostatnie zakupy tego typu na pewno. W tym momencie będę kupowała jedną książkę miesięcznie. Zrobiłam sobie listę książek, których mi jeszcze brakuje, typu Silmarillion, Belgariad Czarodziej, czy mm, nie wiem, kolejne części Trudi Canavan, Gildii Magów. Także tego typu książki, ale po jednej miesięcznie i to naprawdę będzie wystarczająco dużo. I tyle. Słuchajcie, naprawdę tyle. Zapraszam Was do oglądania kolejnych filmików. Dziękuję, że wciąż ze mną jesteście. Serdecznie polecam Wam zaglądanie na moje blogi, blogi o huncwotach i blog z muzami przy kawie. Tam notki pojawiają się dużo rzadziej, ale mimo wszystko od czasu do czasu są, także jeżeli chcecie śledzić mnie w cudzysłowie od innych również stron, to Was serdecznie zapraszam. Komentujcie, subskrybujcie, piszcie do mnie dalej maile. Zostałam zasypana taką ilością maili ostatnio, że po prostu aż miło się siedziało i czytało. Powiem Wam w sekrecie, że trochę w pracy, jak nikogo nie było. E, także tyle. Tyle z mojej strony. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i życzę Miłego popołudnia. To do zobaczenia następnym razem. Cześć!